Siema, ja jestem Fikusek, a w dzisiejszym odcinku taki challenge z CSK. Postanowiłem, że nagram sobie właśnie CSGO. To już było chyba z 3 tygodnie temu, tylko myślałem nawet nad tym, żeby nie wstawić tych challenge'ów sobie na właśnie Valoranta. No ale postanowiłem, że dobra, niech będzie CSGO. Jakbyście chcieli takie challenge, no to również mogę do Valoranta dodać. Mam jeszcze dwa inne pomysły, jeżeli chodzi o challenge'a związane z Counter-Strike'em, więc jeżeli wam to odpowiada, no to zostawcie lajka, suba i miłego oglądania oczywiście. Film jest taki, że lecę sobie <laughs> po prostu na padzie i nie wiem, czy mi się w ogóle uda coś zabić. Robię sobie taki warunek, że właśnie skoro mam w głowie kilka challenge'y z CS-a, to odpowiednią jakby akcją będzie to, że mam tą samą broń, więc jeżeli właśnie udało mi się dojść do jakiegoś tam teamu, no to muszę od nowa sobie lecieć. Więc postanawiam, że najpewniej to zróbmy tak, że M4A1S sobie będę klikał. No i zobaczymy, jak to w ogóle będzie. No, idealnie przechodzimy sobie tutaj. Kurwa, nie wiem, jak się kupuje broń w ogóle w tym CS-ie, ty. Dobra, to weźmy sobie, kupmy wszystko ten. Strzela. Coś takiego, tu mamy to. Tu mam reload. Tu mam podskok. <laughs> Dobra, więc tak, lecimy sobie na padzie. Jak sami widzicie, kursor no, nie wygląda za fajnie. O kurwa. <laughs> Ale hedzik! A! Jest! Drugi kill! Let's go! No kurde, to jest dopiero rozgrzewka. A no to dobra, zróbmy cięcie i lećmy, jak będzie następny mecz. Jak sami widzicie, <laughs> dostałem 12 punktów w premii jeszcze tygodniowej za ten mecz, więc naprawdę nieźle. Dobry exp leciał na rejon. Ale dobra, spoko. Już to pójdzie. Ogólnie tak, no gramy z napadzie, jak sami widzieliście, no dziwnie to wyglądało, więc każdy by mógł mnie zdjąć. Tak szczerze, kupię sobie broń. Kupię sobie broń normalnie i lecimy. Kurwa, co jest? Co się stało z rozdzielczością? Niby jest normalne. Nie wiem, jakoś tak dziwnie skoczyło. Ale dobra, padł w łapę. Lecimy. Ajajaj. No nie siadło tym razem. Jeszcze z dwóch stron w ogóle klepali, to już w ogóle. A WPT może się nie będę strzelał. Deathmatch jest chyba taki, że każdy na każdego tu jest. No kurwa, no nie mogę w lewo skręcić.
Dobra, chociaż jednego killa. Aj, dostał! Tylko że no, nie siada. Bardzo. Headzior nie siądzie. Dobrze, mamy drugiego killa. Choć tak piknąłem z dupy. Jak ktoś jest na daleko, ale nie mogę skręcić głową. Dobra, dojeżdżamy typa. No nie, nie udało się. Tam kurde, chociaż raz kogoś trafię. No ale nie no, na WP to nie ma szans. No jeszcze kurwa stoją z kilometra. Ten się zrespi na mojej dupie. No bo na odwrót. No nie, nie mogę kurde ruszyć czasem gałką, nie wiem czemu. Czy ruszam drążkiem. Ale kurde, w grze to nie odbiera. Chyba no. Okej, ktoś jest za mną, ale spierdalamy stąd. Jakiś lag. A co to był za lag? Pierdolę. Nie siada. W poprzednim meczu chyba miałem więcej killów. Oj chuj. Dobra, dojazd, rampa. Jesteś jaka rampa? Short. A i też sobie dodałem coś takiego, że będę grał tylko na tej mapie, co nie? Nie będę zmieniał map. No kurwa, weźcie, wyjdźcie z tymi AWP-ami, no. Jeszcze chyba nie miałem takiej sytuacji, że... O, dwa heady dostał gościu. <laughs> To było głupie, nie? Ale dostał jakoś. Czy nie miałem jeszcze za bardzo takiej sytuacji, że kogoś w plecy zabiłem? Tu ktoś jest kurwa na sajdzie. No nie da się lekko tak ruszyć, no. Ja albo za wysoko, albo za nisko, nie mogę... No nie, no. Chujowo czuło się z tych padów. A nie będę mówił jakich, bo jeszcze się obrazi. No kurde, z innych filmów znikło. Mam joysticka. Ja mam First Blooda. Takiego awka. Nie no, ta prawa gałka w porównaniu do lewej jest mega słaba, ale... Dobra, no. No i dupa. 92 w 3. No i wszystko nad banią, nie? Tu chyba nikogo nie ma. W ogóle dodali tego nerfa, kurde, do MK. A bezki to jest 20 kul. Zamiast 25. Dobra, widzowie, nie wiem, co tu się dzieje, ale jest słabo. Nie widziałem w ogóle typu. No tego nawet nie było na kamerze pokazanej, na minimapce.
No powiem tak, jest kurwa grubo, nie? To jest chyba najtrudniejszy challenge, tak szczerze, który sobie wymyśliłem, ale myślałem, że go zrobię, bo będzie najciekawszy. Jak ja bym go nie zabił, to bym był totalnym gównem. Będę z wami szczery. Też sobie dałem, kurde, fajną broń. Nie mógł sobie tego dodać. No i chuj. Go ani razu prawie nie trafiłem. To jest żenada. Ej. Okej, tu się kuca w ogóle. Żebyście wiedzieć. Tak to nie użyję. Serio, zmienia się coś. Nie, losowa broń, kurwa, nie chcę żadnej losowej. <laughs> A w ogóle zajebiste jest to, że da się grać na padzie, nie? Totalnie nie oddaję. Może jakby lepszy pad był jakiś, wiecie. Może od jakiejś konsoli. No i chuj, to nie jest mój kill. Może właśnie od jakiejś konsoli, wiecie, co ma analoga jakiegoś lepszego. To by było, kurde, może bardziej sensowne. Kiedyś, kurde, grałem dużo na konsoli. Tam jeszcze posiadałem PS3. Jakieś kody i tak dalej. W sensie, no, nie mam kodów, tylko że wiecie, Call of Duty, <laughs> wiecie co chodzi. No i zostaw mnie, kurwa, zostawcie mnie, no! Na free killa szłem. Essa, z digielka. <laughs> Jakby tak komuś zajebał, nie? Tak digielka. Takiego hedzika, kurde, one tapa, wiecie co chodzi. Okej, dobrze, siadło. No tu już nie za bardzo. <laughs> Nie wiem, tych co ja zabijam grając na padzie, to jest hit, kurde, moim zdaniem, nie? A nawet najlepszy się zdarzy z jakiegoś bota. Seba? No jak ani razu nie dostał. Jest celowy budynek. Ja pierdolę, no. Nie da się, kurwa, ruszać tym analogiem, no. Naprawdę, to jest... Lewy analog, a prawy analog to jest taka jakość różnica. No kurwa, nie wierzę w to! Nie wierzę w to, że tamtego typa nie zabiłem, nie? No nie, to nie jest jakiś... No dobra, w sumie kurwa gram na padzie. To się dziwię.
Już łatwiej byłoby chyba kogoś z kosy zabić, nie? Eseba! A ten co na niewidce jeszcze wbiega do mnie? Można? No. Dobra, lecimy za tym gościem. Ostatnie 2 minuty. Hedzik. Dobra, nie heady, ale jest. Double kill. No, kurwa, ruszam się jak debil totalny, ale no nie mogę inaczej. No nie, to nie są 2 kile moje. To jest hit. Nie, naprawdę na tym drążku łatwiej sobie wymierzyć tak celownik i po prostu kuźwa zamiast ruszać tym celownikiem, to kurwa lepiej chodzić. Jakoś trafić. No ma haksy, sama nazwa tkwi w tym szczegółach. Nie no. Jest najmocniejszym graczem kurwa na padzie. Ale on ma haksy akurat, ale to jest najmocniejszy, gdyby on nie czytał. Yo. To jest AWP jakiś. No i chuj, no nie słyszałem go, nie? O mój g. Yo. Pipi pupuczek. Pipi, pipi. Dobra, kiedyś się uda. Jak z tabelą? 16 do 58. Jakby to był rankingowy, co bym nie mógł tyle razy zginąć, ale wiecie, jakbym miał te staty, no to nie byłoby źle. Ile można maksymalnie zginąć? No ale z drugiej strony bym też tyle killów nie miał. No i bym w sumie dostał bana, kurde, za to, że gram jak debil. Jako griefing chyba chciałbym to dali, czy... No nie, no kuźwa, stoi, ja jebę. Tak się nie robi. No nie, no to są heada przecież. A co tak mało damage'u? Dobra, widzowie, to by było na tyle. Staty 17 do 64. 65. Ja pierdolę, ale gówno. <laughs> Nie da się grać na joysticku. Ale dobrze, chociaż nikomu nie zgriefowałem gierki. Nie jest to chyba jako griefing, więc nie wiem. To by było na tyle, na razie.